Hej, hej, dziewczyny, chcecie zobaczyć mój nowy trik? Co? Co, Julian, o czym ty mówisz? No, no, nowy trik, no, no Mija, Sara, jak nie wiecie? No matko, dzisiaj jest tak ciepło. Ach, jest mi, jest mi tak ciepło, nie mam na nic siły, skąd on ma tyle energii? To co, chcecie zobaczyć? Patrzcie, y, musicie y, y, bardzo uważać, bo on jest y, bardzo skomplikowany ten trik, patrzcie. A, a, ła, już, patrzcie. I co? No super, Julian, aha. Co, czy to nie ekstra? Nie ekstra trik? Tak, tak, Julian, okej, ale jest nam bardzo ciepło, tu jest po prostu super duszno na tej e, sali gimnastycznej, musimy stąd wyjść. Hej, dzieciaki, chodźcie wszyscy, zbierzmy się tutaj. Mija, Sara, gdzie idziecie? Hej, no ja chcę wam pokazać jeszcze jeden trik, gdzie idziecie? E, Brygita, pani Brygita nas chyba wołała, chodź. No chodź, Julian, głuchy jesteś? No dobra, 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 no to zostawię moje triki na ten moment i idę. I co, wszyscy już są tutaj z nami? Hmm, kogoś brakuje. Ach, Julian. Już jestem, już jestem. Gdzie byłeś? No, co jest, Julian? Czemu zawsze się spóźniasz? Słuchajcie, dzisiaj jest bardzo, e, bardzo wysoka temperatura, jest super upał, dlatego wszyscy powinni wystarczająco dużo pić. To jest bardzo ważne, by mm, dostarczyć organizmowi wystarczającej ilości wody. Mamy tutaj e, zimne napoje w tej właśnie em, skrzynce. O, czy też masz, też chcecie się tak pić? Mhm. Także uważajcie, żeby przypadkiem się nie odwodnić. Jest woda, są soki, także proszę bardzo, em, są również kubeczki, proszę bardzo się e, częstować. Dla kogoś, kto będzie e, dużo pił, będzie niespodzianka. Niespodzianka? O, Mija, chciałabyś, żebym ci nalała trochę wody? Mhm, tak, tak, ale nie za dużo, bo chcę jeszcze dolać sobie soku pomarańczowego z dzbanka. Pff, dzbanek, kubek, co za bezsens. Ja od razu będę z butelki pił, co za bzdury. O, ale pyszna, zimniutka woda. O, ojej, ale pyszna. Rzeczywiście, ja chcę wygrać i chcę wiedzieć, co jest niespodzianką. Pewnie jakaś nowa deskorolka albo, albo, albo coś innego super, na pewno. Ja na pewno wygram ten konkurs, będę pił tyle wody, yy, ile tylko będę mógł. Hmm, no to teraz może jeszcze trik. Yy, spróbuję nowy. Tak, tak, tak. Spróbuję ten nowy trik. O, ale uch. Ale nie, muszę najpierw wypić jeszcze trochę wody. Yy, tak, tak, bo inaczej nie wygram. O matko, ale dużo już wypiłem, już chyba skończyłem yy, butelkę. No nieźle, ale muszę wygrać. Już w sumie nie chce mi się pić. A dziewczyny co? Mija, Sara, wy w ogóle nie pijecie? Pięknie, Julian. Widzę, że dajesz sobie świetnie radę z uzupełnianiem wody w organizmie. Tak, tak, tak jak pani powiedziała, no piję cały czas. O matko Mija, widziałaś? Julian już kończy butelkę. Nie wierzę.
No, ja wypiłam generalnie kubek i jestem już okej. Musiałabym cały czas iść do toalety, gdybym robiła jak Julian. Och, nieźle, skończyłam butelkę, biorę kolejną. Ha, widziałyście? Ile wypiłyście już wody? Ja już piję drugą butelkę, ha, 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 na pewno wygram. Ale co wygrasz, Julian? O co ci znowu chodzi? Przecież ty ciągle chcesz rywalizować. O co, o co, co ty w ogóle znowu wymyśliłeś? Chodzi po prostu, żeby pić wystarczającą ilość wody. To nie chodziło o to, żeby wypić całą skrzynkę i wszystkie butelki. Są dla wszystkich one. O, no dobra, no ale ja chcę po prostu wygrać. Zwariowałyście? Chcecie, żebym, żebym przegrał? Będę pił tyle, ile, ile tylko mogę, ile tylko się zmieści. Matko, Julian, pękniesz przecież. Przecież cały czas będzie trzeba, trzeba wychodzić do toalety, gdyby pić tyle, co ty. Mhm, mhm, no, no, no dobra, no będę pewnie musiał iść do toalety, ale najważniejsza jest wygrana. To pewnie jakaś deskorolka albo może jeszcze yy, jakiś kolejny basen z piłeczkami. A, a ta dwójka w ogóle chyba nic nie pili, nie mają żadnych butelek ani kubków. Ach, na pewno wygram. No nieźle. No dobra, no to... No to jeszcze dopiję, chociaż nie chce mi się w sumie za bardzo pić, ale yy, muszę skończyć tą butelkę. O nieźle, Julian już wypił chyba dwie butelki. O Boże, on jest po prostu szalony. To jest zdecydowanie za dużo przecież. Mm, no dobra, no to dwie już wypiłem. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, pięć. Ile oni piją? Chyba nic. No to na sto procent prowadzę. Pani Brygito, ja już chyba, ja wypiłem dwie butelki, czyli prowadzę, co nie? Jestem najbliżej odkrycia niespodzianki, którą pani nam chce dać. Co? Dwie butelki? To przecież strasznie dużo. Nie musisz przecież tyle pić, nie potrzebujesz aż tyle. Te butelki są dla wszystkich dzieci, powinniście się dzielić. Przecież yy, aż tak bardzo chcecie się pić? Yy, no tak, tak, no właściwie to już nie, ale na pewno chcę wygrać. Yy, chcę wygrać, a co jest do wygrania? Na pewno deskorolka. Nie, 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 proszę mi nie mówić. Ja, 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 ja yy, muszę iść do toalety. Yy, także, yy, no nieźle, Julian, nie dziwię się, że musisz iść do toalety. Hej, Sara, wy słyszałaś o tej nowej lalce? Ta, co mówi? Słyszałaś? Widziałaś w reklamach? No, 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 widziałam, jest fantastyczna. A w ogóle wiesz, że ona też płacze i lecą jej prawdziwe łzy? Mm, no, chyba tak, chyba coś o tym słyszałam. Jest super słodka. O matko, co one są takie wolne, ja muszę iść do toalety, zaraz nie wytrzymam. Co one tam gadają tyle? Jezu. Co za dziewczyny. O, chcę mi się siku, wychodźcie. A Mija, a wiesz, że ona jeszcze może jeść? Możesz ją normalnie karmić. I ona zjada i to wszystko znika. Super, co? Mhm. A w ogóle wiesz, e, tata powiedział, że dostanę ją na gwiazdkę. Właśnie tą lalkę. O, ale super. O matko, czy ona naprawdę musiała sobie znaleźć yy, toaletę na te rozmowy? Co za głupota, przecież zaraz się posikam. Dwie wielkie butelki. Och, dziewczyny, wyłazić stamtąd.
Co, Julian, o co ci chodzi? No, możecie gadać gdzieś indziej, ja muszę siku. No dobra, Julian, jejku, nikt ci nie kazał pić przecież dwóch butelek. Przecież możemy... Potrzebujemy też być w toalecie y, przez chwileczkę. Trzeba było tyle pić. O! Och, matko, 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 muszę się czymś zająć, muszę się jakoś roz, rozproszyć y, od tego strasznego uczucia o, bolącego pęcherza. O nie, o nie, o nie. Trzeba było tyle nie pić. Chyba się, nie wiem, położę się w tych kulkach, w nich jest zawsze tak wygodnie i miło. Może pozbędę się y, tego strasznego uczucia. O matko, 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 jak mi się chce siku. Uuu, uuu, niech one wyjdą już. O, o, o nie, o nie, o nie, nie mogę tutaj się nawet dostać, tak boli mnie pęcherz. Julian, co ty robisz? Ej, już jest wolna toaleta. No wreszcie! Wynocha, z drogi, z drogi, z drogi, ja muszę iść siku, o matko, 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 posikam się. No dobra, Julian, idź, no matko, przesada. Wychodźcie, o nie! No co wy tutaj robicie? Ja muszę siku. Ha, ha, ha. Julian zawsze jest taki niemiły. Będę tutaj yy, siedział, ile mi się podoba. Niech czeka, niech czeka. Mhm. Och, co za podłość! Przecież nie mogę, czy cały, całe przedszkole musi w tym samym momencie do, do, do sikania, do toalety. O, o nie, to wszystko wina pani Brygity. O, o, o nie, o nie, już nie mogę więcej wytrzymać. O, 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 no i nieźle. O, no i posikałem się wszyscy akurat w tym samym momencie do toalety. Już nie potrzebuję w takim razie toalety. Hmm, chyba wszyscy muszą uważać. Pani Brygito, ja muszę chyba już y, iść do domu. Y, y, tak, już zdecydowanie muszę iść do domu. Ktoś, mam nadzieję, to posprząta, no bo chyba y, zdecydowanie jak pije się tyle wody, toalety muszą być y, niezajęte.